Witam serdecznie na moim kanale Baranki. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Przypominam, że to jest czytanie <clears throat> ogólne, długoterminowe, więc nie do, dopasowujemy siebie. Tak jak zawsze mówię, to jest swego rodzaju taka podpowiedź, wskazówka, a nie wyrocznia. To, co mówię, mogło się już wydarzyć, dzieje się lub dopiero będzie. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? Z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. Na spodzie czwórka buław, stabilizacja, stabilizacja. Otwarcie się też na coś nowe, wyjście z tego, z tej blokady. Czyli jeżeli tutaj wyjdziecie na zewnątrz, to tutaj może się coś udać Wam. Jest tutaj poczucie bezpieczeństwa, pewności, poczucie, że się ma jakiś azyl, jakiś swój kąt, to jest też jakieś mieszkanie, jakiś związek, jakaś relacja, jakieś miejsce w pracy. No i wasza energia baranka tutaj się pokazuje. A wy tutaj w rycerzu kielichów na początku, czyli jakieś rozchwianie emocjonalne, niepewność siebie, niepewność w uczuciach, blokada na uczucia. Jeżeli to nie wasza energia, to energia jakiejś osoby, która jest gdzieś blisko was. Ona jest w takiej energii. Niepewna, niestabilna, niepoprawny romansista, romantyk, e, która ma tutaj problemy jakieś emocjonalne. Albo się blokuje, albo się po prostu skupia na sobie za bardzo. Może być również tak, że sobie tu gdzieś popija, nie wie sam, co ze sobą zrobić. Skorpion, rak, ra, e, skorpion, rak, ryby, ale niekoniecznie. No i wy tutaj z tą osobą toczycie jakąś walkę. Albo ta osoba wam tutaj po prostu Napędza nerwy, czyli wy się tu buntujecie przeciwko tej osobie, kłócicie się z nią, czy po prostu wewnętrzny jakiś taki bunt, jeżeli to jest wasza energia, że wy tu nie chcecie się tak czuć, że wy chcecie inaczej się czuć, że chcecie, żeby wam się coś tu poprawiło. Jest tu energia jakby ognia i wody, co jest przeciwieństwem, czyli że tu jest taki konflikt. Co jest podstawą tego? No tutaj akurat się bardzo pozytywnie pokazują te energie, czyli jest harmonia. No jest podstawą tego, że wy chcecie się czuć tu spokojnie, a ta osoba może wam e, na przykład doprowadza was do nerwów, doprowadza was do takiego stanu, e, że po prostu no jakby was buzuje, jakby wrze w was, po prostu jest tu. Może być też tak, że to jest gdzieś w pracy, z jakąś osobą musicie współpracować w jakiejś grupie, albo ta grupa osób doprowadza was do takiego stanu. Może tu jest też grupa osób, z którą wam się źle współpracuje i wy tutaj czujecie się niepewnie z tymi osobami. Podstawą jest to, że wy chcecie coś tu zmienić. Planujecie jakiś wyjazd, jakąś zmianę. Po cichu, dyplomatycznie, spokojnie, bez nerwów. Planujecie też, żeby tutaj gdzieś wyjechać w spokojne gdzieś miejsce daleko, żebyście mieli te nerwy opanowane. Co wam pomaga lub przeszkadza? No, przeszkadza wam tutaj jakaś blokada. Czyli coś tu jest takiego, że albo ta osoba, albo sytuacja blokuje was na ten wyjazd, który wy chcecie tutaj zaplanować. Odchodzi jakiś człowiek, odchodzi jakaś samotność, smutek odchodzi, czyli albo starsza osoba odchodzi i wy tutaj się bardzo smucicie, albo jakaś osoba spod znaku panny odchodzi i wy też tutaj przeżywacie, albo czuliście się bardzo samotnie i smutno i ta sytuacja będzie odchodzić. Gdy to może być w związku, to może być, że jesteście sami i że tutaj takie energie są, to może być dotyczyć pracy. No tu przychodzi jednak, czyli ta podstawa, że wy chcecie wyjechać w jakieś spokojne miejsce i rozpocząć coś nowego, to tu jest pokazane, że to przyjdzie. Że to, co jest podstawą, to jednak to przyjdzie tutaj. Coś nowego, stabilnego, spokojnego. Tylko wy musicie się uspokoić. Jeżeli wymyślicie tutaj jakąś strategię, jakiś plan, czyli to, bo tu jest pokazane, że w głowie dużo pomysłów, dużo pomysłów, dużo i to wychodzicie z jakiegoś tego braku, z tego smutku, który jest przy was.
Blokada emocjonalna. Ta piątka jest tu, czyli to odchodzi, to co jest przy was. Tylko musicie tu się zdecydować, bo jesteście zablokowani, musicie podjąć jakąś decyzję, żeby się otworzyć, żeby przestać tutaj już przeżywać jakąś sytuację związaną z jakąś osobą, z jakimś miejscem, nie wiem z czym związane, bo ten rycerz kielichów też by mógł mówić podobnie, tak jak te piątki, że wy jesteście rozchwiani emocjonalnie, bo przeżywacie jakiś smutek. Z powodu czego? Z powodu grupy osób, z powodu jakichś konfliktów, jakiejś kłótni, awantur, konkurencja, nie wiem, bunt wewnętrzny, czyli buntujecie się z powodu jakiejś osoby, jakiegoś przyjaciela, nie wiem. Tu podstawą jest to, że coś będziecie zmieniać. Z zewnątrz jest pokazane znowu wyjazd. Osoba też może być. Rak. Tu jest wodnik. Czyli tu może być, że z zewnątrz, czyli wy gdzieś pojedziecie. Albo osoba przyjedzie z zewnątrz do was. I czego się nie spodziewacie? No tu są bardzo pozytywne energie. Teraz się pokazują bardzo pozytywne energie. Czyli jeżeli wy jesteście obecnie w takiej sytuacji, że bardzo tu przeżywacie, bardzo coś przeżywacie, to to się zakończy. To się zakończy, wchodzicie w energię stabilności, równowagi, umiarkowania wewnętrznego, bo rozpoczynacie coś, robicie coś nowego, czy pracę, czy jakiś związek, czy się przeprowadzacie w jakieś inne miejsce, bo w tym miejscu się źle czujecie. Tylko tu jest pokazane, że najpierw musicie zaplanować i wymyśleć coś. Może być tak, że tu ktoś się zakochuje, bo tutaj są pokazane karty zakochania, jakiegoś romansu. I przez to na tym zyska, wychodzi z jakiegoś braku. Czyli jeżeli tu wchodzicie w jakieś pozytywne energie, bo coś tu do was przychodzi z zewnątrz, gdzieś z daleka, to tu, tutaj te energie, te energie tutaj się pokazują dobrze. Tutaj też jest dobrze, ale tu, tutaj jest jakiś taki, jakiś taki smutek. To tu jest pokazane, czego nie wiecie, że tu Dobre pieniądze, rodzina, wy jakimś, na jakimś stanowisku. Tu jest baran, lew, strzelec, osoba pewna siebie, optymizm, optymistyczna, ruch, zdecydowanie. No, robienie jakichś rzeczy, e, które was utwierdzają w tym, że dobrze coś robicie. Decyzyjność, postawienie siebie gdzieś na pierwszym miejscu. Czyli tu takie bardzo pozytywne energie, które doprowadzają, że wy tutaj jesteście stabilni. To jest karta brama. Zmienia się sytuacja. Czyli wychodzicie z braków i tutaj są pokazane pieniądze. Jakieś spadki może. I tu pokazany jest romans, zakochanie, energia pożądania, energia pasji, wyjazdów, spotkań, podejmowania jakichś decyzji o szybkiej wyjeździe też, bo jeżeli to by dotyczyło pracy, no to wy tutaj na jakimś wysokim stanowisku, gdzie zarabiacie dobre pieniądze, ale też może być, że musicie gdzieś wyjechać, podjąć jakąś decyzję o wyjeździe, a jeżeli związkowo, to tu się pokazuje zakochanie, zauroczenie, romans, no takie tu pasje, dużo pasji, dużo działań w tym kierunku, żeby się poczuć dobrze. I wchodzicie w tą energię równowagi, czyli waszej jakiejś takiej spokojniejszej energii. Może być, że to, co powiedziałam, że jakaś osoba was wprowadziła w taki stan, bo tutaj jest tak, tu jest ten rydwan w odwrocie, nie mogliście ruszyć, czyli ta osoba nawet zapra-, a tutaj już z zewnątrz przychodzi energia, że można ruszyć, że jedziecie. Czyli jeżeli osoba was blokowała jakaś, no to tutaj się pokazuje, że zmiana jest totalna. Jest totalna zmiana. Pod warunkiem, że tutaj się zdecydujecie na, na to nowe. Tu jest pokazane nowe. Nowe, stabilne, bezpieczne, e, wprowadzające e, jakby takie poczucie spokoju. Tylko przy was tu ta energia, czyli musicie tutaj przestać się martwić. Przestać się martwić, przestać prze, tutaj przeżywać, rozpaczać, jakieś tutaj smutki, smuteczki, jakieś płacz nad rozlanym mlekiem, jak to mówią. Bo tutaj to, co się już zdarzyło, to, co się zdarzyło, odchodzi, już się nie wróci i nie, wol-, nie da się tego zmienić. Czyli trzeba tylko teraz podjąć decyzję odpowiednią, zgodnie z logiką, z umysłem, bez emocji. To jest podejmowanie decyzji bez tych złych emocji, czyli bez tego żalu i wtedy tu ruszacie gdzieś do przodu. Oczywiście, że tutaj głupiec sygnalizuje, żeby uważać, bo on jest w odwrocie.
Żeby uważać, żeby nie być lekkomyślnym i naiwnym, ale ostatecznie tutaj jest pokazane, że wy, wy, że wy wychodzicie na tym dobrze, to co powiedziałam. Bo ta piątka w odwrocie też mówi pozytywnie, że koniec braków, są duże pieniądze, jest duży, duży zysk. Duży zysk tutaj jest jakiś. Nieruchomości. Materialnie bardzo dobrze. Tutaj pracowo też bym mogła powiedzieć bardzo dobrze. Jakby barany się znajdują w swojej energii tutaj, jakby, jakby po prostu weszły w rolę taką, która im bardzo odpowiada. No i tu ruch do przodu. Osoby samotne podobnie. Czyli jeżeli, czy osoby samotne, czy w związkach, no, może być tak. Bo tu jest pokazane też w tej energii, jakby związek się rozchodził, nie? Czyli tutaj może być, że osoba, z którą nie możecie się dogadać, jesteście w związku, nie możecie się z tą osobą dogadać, bo ona jest jakby odleciana, ona jakby nie kontaktuje, jakby nie wie, co wy do niej mówicie. Wy się przez to denerwujecie. I tu jest pokazane, że nie jest wam po drodze. No co, co tutaj przeszkadza? No nie jest wam po drodze. Nie ma tutaj tej energii seksualnej, czyli nie ma tu kontaktów żadnych. A wy chcecie iść w tym kierunku, żeby się coś zmieniło, żeby tutaj było coś pozytywnie. To może być tak, że wy tutaj będziecie chcieli zakończyć ten związek, w którym jesteście, po to, żeby wyjechać i tam rozpocząć gdzieś nowe życie. To jest pokazane, rozpoczęcie czegoś nowego. Rozpoczęcie czegoś nowego. Oczywiście, że to, co powiedziałam, niektórym będzie ciężko, bo tu będą, <clears throat> przepraszam, jeszcze jakieś wspomnienia, ale jest pokazane, że poznajecie prawdopodobnie jakąś nową osobę. Poznajecie jakąś nową osobę. A z tą osobą, jeżeli się rozchodzicie, to będzie to na przyjacielskich tutaj zasadach. Też może być, że tu będzie związek. I jeżeli poznajecie też osobę, może być, że od razu nie będzie, że wskakujecie do łóżka, tylko po prostu na przyjacielskich zasadach, że coś się będzie powoli rozwijać, też tak może być. To mogą być różne wersje, ale koniec końców jest tu pokazana pasja, miłość i przyciąganie do siebie, czyli zakochanie. Czyli może być tak, że poznajecie kogoś nowego, a kończycie jakiś inny związek, a jeżeli jesteście sami, To tu jest pokazane, że może jesteście smutni, że jesteście sami i ten smutek odchodzi, bo wy tu poznajecie kogoś nowego, gdzieś na wyjeździe na przykład. Poznajecie kogoś na wyjeździe. I tu jest bardzo fajnie pokazane, że to się fajnie kończy. Ta cała historia. No u Was bardzo jasno i klarowno tutaj w zasadzie widać. Także dla Was tu pozytywnie się pokazuje ta, to czytanie. Co jest pokazane? No zaleca się cierpliwość. Trzeba poczekać, czyli że powoli. Jeżeli poznajecie kogoś nowego, powoli coś. Jeżeli podpisujecie jakąś umowę na okres próbny, no to będziecie musieli trochę poczekać na te efekty, na tą dziesiątkę. Czyli trzeba być trochę cierpliwym, spokojnym, nie szybkim, bo tutaj jest pokazana szybkość, ognistość, ta ognistość w działaniu i w ogóle w jakiejś takich tych, tej pasji, tej emocji tutaj waszej energii takiej ognistej. To tu jest zalecany spokój i czekanie i cierpliwość. I pertcho. Zaraz zobaczymy, co ta runa mówi. Gdzie ja to mam? czternaście, dobrze. I ona mówi tak, taka jest afirmacja. Nie waham się, gdy muszę podjąć decyzję, ponieważ wiem, że zawsze wybiorę to, co najlepsze dla mnie i najbliższych mi osób. No, czyli podejmować decyzję tutaj. Tu podejmować decyzję. Nie przeżywać, nie płakać, nie wiem, czego to będzie dotyczyć, bo nie, nie, nie wiem, czy dotyczy osoby, czy dotyczy związku, czy dotyczy tego, że czujecie się samotnie, że nie macie nikogo, że coś wam się nie udaje. No to podjąć decyzję i ruszyć do przodu i wtedy tu się wszystko udaje. To będzie dobra decyzja. Jestem ok, czyli jestem w porządku.
Jestem w porządku. Życie nie może być dos- doskonałe. Każdego dnia ktoś pyta, a może to tylko puste powitanie? Jak się masz? Porażki i osiągnięcia duże i małe, ręka w rękę. Jest okej, jak długo mam swoje jutro. Wytrzymuję i z każdym dniem będzie mi lepiej. Czyli tu mówi ta karta o tej sinusoidalności, czyli że raz jest dołek, raz górka, ale jest ogólnie okej, czyli że tutaj musicie e, jakby być w porządku też wobec siebie. No, bo tu porażki duże czy małe, no zawsze się zdarzają u każdego, w każdym życiu jest. Czyli tutaj te, ten płacz nad rozlanym mlekiem niepotrzebnie, nie? Czyli nie ma co przeżywać i się za bardzo zagłębiać w to, tylko zakończyć z tymi smutkami i ruszyć do przodu, podjąć decyzję. Oczywiście być cierpliwym, bo może niektóre baranki takie typowe, stare, takie, takie archetypowe, no to mogą być bardzo wyrywne. Także tutaj zalecany jest spokój, podejmowanie decyzji i nie martwienie się porażkami, bo są tak zwane, no, no są potknięcia w życiu, tak jest. Tak więc e, energia tu się pokazuje bardzo dla Was korzystna. Na koniec. Tak więc serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.